Das große Problem an Frau Merkel ist für unsere Partei und ich denke mal auch für, ja, für das Land insgesamt, ähm, dass sich aufgrund der langen Regierungszeit, äh, die sie mittlerweile hinter sich hat, sie, ein, sie abgehoben ist von den Problemen, von den Sorgen und Nöten der Menschen hier im Land und ähm, eine Agenda verfolgt, die nicht mehr dem Land dient, also nicht mehr Deutschland dient, sondern ähm, ja, ich sage mal Eliten, die ähm, sicherlich global zu verorten sind, aber nicht mehr unbedingt hier im Land, und die Schwierigkeiten, die sich äh, über die Jahrzehnte jetzt mittlerweile aufgebaut haben, von ihr nicht mehr wirklich ähm, bearbeitet werden oder abgearbeitet werden, so wie es gehörte.
Wielkim problemem, jeśli chodzi o Frau Merkel, zarówno dla naszego kraju, jak i naszej partii, jest to, że na skutek długiego okresu rządzenia oderwała się od rzeczywistości naszego kraju i troski o naszych obywateli. Oraz to, że prowadzi działania, które nie służą krajowi, tylko globalnym elitom. Przez ponad dziesięciolecie jej rządów nagromadziły się problemy, których nie jesteśmy w stanie odwrócić.
Ich möchte mal zunächst voranstellen, es wird ja immer gerne gesagt, dass die A F D fremdenfeindlich sei oder ähm, sich insgesamt gegen Einwanderung stellt.
Chciałbym najpierw wyjaśnić, że jesteśmy niesłusznie oskarżani o niechęć do obcych.
Das ist natürlich nicht richtig, das ist nicht so.
Wiemy, że ruchy migracyjne są naturalną częścią procesów społecznych na świecie.
Ähm, Einwanderung, denke ich mal, oder überhaupt Wanderungsbewegungen ähm, sind weltweit an sich der Normalfall, das hat man immer.
Tak było zawsze.
Das Problem, äh, was wir seit zweitausendfünfzehn haben, das ist die unkontrollierte Masseneinwanderung.
Problem, z którym mierzymy się od dwa tysiące piętnastego roku, to jest niekontrolowana emigracja masowa.
Das ist also etwas, wo ähm, Angela Merkel ähm, sich nicht ähm, dagegen gestellt hat, wie es ihre Aufgabe gewesen wäre, wie es ihre, wie es der rechtliche Rahmen gewesen wäre, die Grenzen an dem Augenblick zu schließen, ja, und dafür zu sorgen, dass nur die Menschen hier bei uns in Deutschland äh, herein können, die auch einen Anspruch haben auf Asyl.
To jest coś, czemu Angela Merkel się nie przeciwstawiła. A to należy do jej zadań w zakresie obowiązujących norm prawnych. Czyli powinna zamknąć granice i zezwolić wjechać tylko tym ludziom, którzy mają prawo azylu.
Wir haben erlebt, dass ähm, in Deutschland äh, Hunderttausende, wir haben seit zweitausendvierzehn vermutlich mehr als zwei Millionen Menschen mittlerweile hier aufgenommen, deren Rechtsanspruch nicht besteht, hier aufgenommen zu werden.
Mamy do czynienia z przyjazdem prawdopodobnie około dwóch milionów ludzi, którzy w ogóle nie mają prawa do tego, aby ich przyjąć.
Das ist der erste Punkt.
To po pierwsze.
Und der zweite Punkt, und da stehe, dazu stehen wir als, äh, als A F D, wenn wir Zuwanderung wollen, muss es eine Zuwanderung sein, die Deutschland auch nützt.
A po drugie, i tu jesteśmy jako partia zdania, że jeśli emigracja, to tylko taka, która przynosi Niemcom korzyść.
Wir reden nicht von Menschen, die aus, aus Kriegsgründen geflohen sind.
Nie mówimy o ludziach, którzy uciekli przed wojną.
Das sind nur die wenigsten, die hier einen Anspruch haben, tatsächlich hier auch zu bleiben, sondern wir haben hier schlichtweg mal über, über viele, viele, viele Monate und Jahre mittlerweile sogar eine Zuwanderung aus aller Herren Länder, die in die Sozialsysteme einwandert, aber nicht dazu führt, dass wir den demografischen Wandel begegnen, dass wir ähm, Arbeitskräfte gewinnen können, sondern ähm, ja, man muss es wirklich so sagen, wir sind hier eigentlich äh, eher ein, ein Land, was die vielen Sozialfälle im Land aufnimmt, ähm, aber nichts, was Deutschland oder vielleicht Europa insgesamt auch nützt.
To dotyczy najmniejszej liczby. Mamy natomiast do czynienia z emigracją ze wszystkich możliwych krajów, którzy obciążają systemy opieki socjalnej, ale nie mają znaczenia dla rozwiązania problemów demografii czy pozyskiwania siły roboczej. Staliśmy się krajem, który zajmuje się opieką socjalną przybyszów, ale nie ma to nic wspólnego z czymś, co służy Niemcom czy Europie.
Also der Euro ist ähm, ganz eindeutig nur eine politische ähm, Einrichtung und Idee.
Euro jest z pewnością projektem politycznym.
Ähm, normalerweise sind Währungen eigentlich der Wirtschaft und der Gesellschaft verpflichtet, also als währungspolitisches Instrument, um die Wirtschaft zu unterstützen.
Normalnie rzecz biorąc, systemy walutowe są zobowiązane służyć społeczeństwu i są instrumentem sterującym gospodarką.
Der Euro war eindeutig nur politisch, um Europa zu einen.
Tymczasem euro było projektem politycznym służącym do zunifikowania Europy.
Kann aber unterschiedliche Wirtschaftsräume nicht einen unter einer einzigen Währung.
Nie można zjednoczyć różnych systemów gospodarczych przy pomocy jednej waluty.
Was wir hier sehen, Ist, dass wir einen starken Norden haben, wirtschaftlich starken Norden, einen schwachen Süden.
To, co widzimy, to silna gospodarczo północ, słabe gospodarczo południe i to umieścić pod wspólnym dachem nie może się udać.
Das beides unter einen Hut zu bringen, kann nicht klappen. Der Süden muss abwerten können und äh, jetzt kann er es nicht mehr mit dem äh, Euro.
Południe musi mieć możliwość dewaluacji swojej waluty i teraz nie może tego uczynić. Walutę się dewaluuje po to, aby poprawić konkurencyjność swojej gospodarki w handlu międzynarodowym i ma się czas, aby poprawić efektywność swojej gospodarki.
Ähm, man wertet ab, um also die eigene Wirtschaft wieder konkurrenzfähig zu machen. Die eigenen Produkte werden billiger, dadurch werden sie im Ausland wieder gekauft und man hat Zeit, die Produktivität im eigenen Land zu stärken.
To wszystko odpada w przypadku Hiszpanii, Włoch czy Grecji.
Das alles entfällt für Länder wie Italien, entfällt wie Länder wie Spanien und Griechenland vor allen Dingen.
Wpadnięto tam w spiralę, gdzie efektywność nie rośnie.
Man hat sich also in eine Spirale begeben, wo die Produktivität in den Südländern nicht mehr steigt.
Jednocześnie dla Niemiec euro jest walutą za słabą.
Gleichzeitig ist der Euro für Deutschland viel zu schwach.
I to widać, jak w Niemczech ma miejsce wykup aktywów.
Das heißt, Nicht-Euro-Länder können sich hier in Deutschland preiswert einkaufen.
Przede wszystkim nieruchomości przez podmioty spoza Unii Europejskiej.
Das sieht man auch. Viele, viele Immobilien werden von Nicht-E U-Ausländern aufgekauft. Und normalerweise müsste Deutschland eine stärkere Währung haben, auch ähm, aufgrund ähm, der eigenen starken Wirtschaft.
Niemcy powinny mieć walutę o wiele silniejszą, przede wszystkim ze względu na silną własną gospodarkę.
Das hätte wiederum für Deutschland den Vorteil, dass die Produktivität angestoßen wird.
To spowodowałoby też wzrost efektywności gospodarczej.
Jetzt ist Deutschland schlaff, man ja, ruht sich aus, weil man mit dem Euro eine Währung hat, die unterbewertet ist, man muss sich nicht anstrengen.
Teraz Niemcy są ospałe. Mamy stagnację. Poprzez euro nie ma potrzeby wysiłku.
Das wirkt aber langfristig wie ein Gift.
W długim okresie funkcjonuje to jak trucizna.
Wir haben weiterhin das Problem, dass die E Z B, also die Europäische Zentralbank, eine Nullzinspolitik oder sogar eine Negativzinspolitik macht.
Następnym problemem jest polityka Europejskiego Banku Centralnego, E B C, polityka zerowych stóp procentowych, a nawet ostatnio negatywnych stóp.
Darauf hat Deutschland keinen Einfluss mehr. Deutschland hat immer gesagt, wir wollen die Währung stabil halten.
I na to Niemcy nie mają wpływu.
Die E Z B, südländisch dominiert, also von Frankreich, von Italien, ähm, sagt, wir wollen Wirtschaftspolitik machen, wir wollen überhaupt eine ganz andere Politik machen als die der Deutschen, weg von Stabilität, Geld einfach drucken, in den Markt bringen und vor allen Dingen die Sparer enteignen.
Niemcy były zawsze za stabilną polityką monetarną. Tymczasem E B C, zdominowane przez kraje południa, Włochy oraz Francję, zdecydowało się na politykę gospodarczą odmienną od niemieckiej i po prostu oznacza to drukowanie pieniędzy i przez to wywłaszczanie ludzi z oszczędności.
Deutschland hat viele Sparer, die auf dem Sparbuch bei der Bank ihre Zinsen gesammelt haben.
Niemcy zawsze miały za dużo tak zwanych drobnych ciułaczy, którzy gromadzili odsetki na kontach.
Das alles entfällt und ähm, so wurden deutsche Sparer quasi enteignet.
To teraz odpada i w ten sposób dochodzi do wywłaszczenia oszczędzających Niemców.
Man spricht hier äh, von dreihundert bis fünfhundert Milliarden Euro seit ähm, zweitausendvierzehn und das alles schädigt unsere Volkswirtschaft.
Mówi się o trzystu czterystu miliardach euro od dwa tysiące czternastego roku. I to wszystko szkodzi naszej gospodarce.
Darüber hinaus hat man mit dem Euro und der Europäischen Zentralbank die sogenannten Target-Salden erfunden.
Poza tym w E B C stworzono tak zwane konta rozliczeniowe Target, co oznacza, że kraje południowe mogą sobie brać pieniądze z E B C i mogą to zapisywać na kreskę w banku niemieckim.
Das heißt, Südländer, südländische Banken können sich einfach so Geld von der E Z B borgen und äh, können bei uns zum Beispiel dann bei der Bundesbank natürlich nur anteilig, aber immerhin anschreiben.
Nasze otwarte pozycje wynoszą w tej chwili około ośmiuset miliardów euro.
Wir haben jetzt offene Forderungen von achthundert Milliarden Euro und ich befürchte, diese Forderungen werden nicht mehr bedient, weil also Italien, weil Spanien oder Griechenland diese Schulden gar nicht zurückzahlen können.
I obawiam się, że to nie zostanie obsłużone, ponieważ Hiszpania, Włochy i Grecja nie są w stanie tego spłacić.
Das hat es früher nicht gegeben.
Wcześniej tego nie było.
Früher gab es immer Sicherheiten dahinter.
Przedtem były w wypadku pożyczek tak zwane zabezpieczenia.
Das heißt, wenn also Geld verborgt worden ist an Nationen, andere Länder, dann gab es eine Sicherheit.
Wierzyciele mogli być zaspokojeni.
Dann waren die Gläubiger auch entsprechend befriedet.
Tego teraz nie ma, na skutek konstrukcji E B C.
Das ist jetzt nicht mehr so aufgrund dieser Konstruktion der E Z B.
Euro jest projektem poronionym i w jakimś odstępie czasowym powinno dojść do załamania tego systemu, ponieważ nie pomogą gospodarce.
Das heißt, der Euro ist eine Totgeburt. Der Euro wird, ähm, über lang oder kurz auch zusammenbrechen, weil er der Wirtschaft nicht hilft, weil er Zombie-Unternehmen auch am Leben hält.
Utrzymuje przy życiu tak zwane przedsiębiorstwa zombie. Normalnie przedsiębiorstwo musi wypracować trzy do czterech procent nadwyżki do spłaty odsetek i kredytów.
Normalerweise muss ein Unternehmen Zinsen erwirtschaften können, also drei, vier Prozent für die Kredite, die es bekommt, muss es aber jetzt nicht mehr.
Teraz tego nie musi.
Das heißt, diese Einsparung hilft jetzt vor allen Dingen maroden Unternehmen, länger am Markt zu bleiben.
Ta oszczędność pomaga teraz firmom zmurszałym, utrzymując je na rynku, osłabia konkurencję, co oznacza, że euro jest konstrukcją polityczną i wierzę, że zniknie.
Und dadurch gibt es keine geregelte Marktausgang von Unternehmen, die also nicht mehr wettbewerbsfähig sind. Gleichzeitig hindert das auch den Wettbewerb. Und insofern ist der Euro eine politische Konstruktion, die sicherlich über lang oder kurz auch, glaube ich, verschwinden wird.
Jedna waluta może być tylko dla obszaru jednolitego gospodarczo. To pozwala unikać napięć i z tego powodu radziłbym Polsce pozostać przy własnej walucie, nie oddawać się E B C, które prowadzi własną politykę.
Und man wird sich wieder besinnen, eine Währung für einen gleichartigen Wirtschaftsraum, um entsprechend Schwankungen dann aufzufangen gegenüber Wirtschaftsräumen, die schwächer sind oder sogar stärker, aber eben auch wieder eine eigene Währung haben.
Dowiadujemy się, że E B C ma prowadzić politykę klimatyczną i środowiskową. A to nie jest jego zadanie.
Denn mit diesen Abwertungen kann man eben auch wieder gut wirtschaften.
Jeśli przyjrzymy się traktatom europejskim, to widzimy, że jedynym zadaniem jest polityka monetarna.
Und aus diesem Grund heraus würde ich Polen also empfehlen, an der eigenen Währung festzuhalten, nicht äh, sich der E Z B auszuliefern, die nur ihre eigene Politik macht.
Wyłączne dbanie o stabilność euro.
Jetzt aber wird diese E Z B aufgeladen mit anderen äh, politischen Themenfeldern, zum Beispiel Wirtschaftspolitik äh, oder eben jetzt, wie gesagt, Green Deal.
Tymczasem teraz E B C jest zapychany innymi zadaniami. Zajmuje się polityką gospodarczą czy tak zwanym Green Deal. To są bardzo niebezpieczne zjawiska.
Das sind ganz, ganz gefährliche Entwicklungen. Wir sehen hier mehr Planwirtschaft als äh, Geldwirtschaft oder eben Wirtschaftspolitik.
Widzimy bardziej gospodarkę planową niż monetarną. I w tym sensie dobra rada dla Polski, aby trzymała się od tego z daleka.
Und insofern wäre Polen gut beraten, sich davon freizuhalten.
Polska jest najważniejszym krajem sąsiedzkim, szczególnie dla Brandenburgii, ale także całych Niemiec.
Polen ist das wichtigste Nachbarland, speziell für Brandenburg, auch für Deutschland. Und tatsächlich ist es so, dass es da viele Erfahrungsmomente gibt, vor denen Polen sich bisher durch eine bessere Politik bewahrt hat.
Jest wiele doświadczeń, przed którymi Polska mogła się uchronić przez lepszą politykę.
Wir erleben im Moment einen Paradigmenwechsel, der betrifft ganz Mitteleuropa.
Przeżywamy obecnie zmianę paradygmatów, która dotyczy całej Europy Środkowej. I nie mówimy o skorelowanych wyznacznikach.
Und wir reden hier nicht von korrelierbaren Faktoren.
Mówimy tutaj o okolicznościach, z których niektóre są odwracalne, a inne nieodwracalne.
Wir reden hier von dem Umstand, dass es Aspekte gibt, die reversibel sind. Es gibt andere Aspekte, die sind irreversibel. Wir erleben die beginnenden Momente eines Kulturkampfes, der gerade stattfindet.
Przeżywamy chwilę zapoczątkowanej walki kulturowej, która właśnie ma miejsce i objęła Niemcy.
Das hat Deutschland bereits ergriffen. Wenn wir uns mal äh, vorstellen, wie es inzwischen Parallelgesellschaften gibt.
Jeśli weźmiemy pod uwagę powstanie społeczeństw równoległych, na przykład w Berlinie Neukölln, powstaje pytanie o wpływ islamu.
Das betrifft zum Beispiel Berlin-Neukölln. Und natürlich ist es ein kultureller Aspekt. Die Frage ist, welchen Einfluss nimmt der Islam?
I nie chodzi mi tutaj o ogólne potępienie islamu jako takiego, ale nasza ojczyzna się przemienia i to, myślę, jest ważne jako nauczka dla Polski, która dobrze uczyniła, dystansując się od tego i ignorując tak zwane propozycje otwarcia lobbystów globalistycznych, czy to Unii Europejskiej, czy O N Z.
Es geht nicht darum, pauschal Muslime zu diffamieren, aber unsere Heimat verändert sich. Und das ist wichtig, auch als Lehre, denke ich, für Polen, die gut daran getan haben, diesen Abstand bisher zu halten, um sich damit zu schützen, um nicht auf alle Öffnungsangebote äh, der Globalisierungslobby, ob das die E U ist oder andere Organisation hereinzufallen.
To jest nauka, która się Polsce przyda.
Das ist die Lehre, die Polen mitnehmen kann.
I cieszyłbym się, gdybyśmy mogli współpracować w tym zakresie z polskimi parlamentarzystami.
Und ich freue mich, wenn wir das in einer engen Zusammenarbeit mit den polnischen Parlamentariern auch verdichten. Also die Tendenz ist ganz klar erkennbar.
Oczywiście tendencja ta jest widoczna i nie chodzi tu o wzmacnianie regionów.
Hier geht es nicht um eine Stärkung der Regionen.
Tutaj wyraźnie chodzi o wyeliminowanie państw narodowych.
Hier geht es ganz klar darum, den Nationalstaat auszuhebeln. Der Nationalstaat, der als einzig funktionale Größe in der Vergangenheit Europas auch für Stabilität gesorgt hat.
W dotychczasowej historii Europy państwo narodowe było jedyną sprawną jednostką i stanowiło gwarancję stabilności.
Wir stehen, wie auch unsere polnischen Mitstreiter, für ein Europa der Vaterländer, wie das Charles de Gaulle mal funktioniert hat.
Stoimy tak jak i Polska na stanowisku, że powinna być Europa ojczyzn, tak jak to wyrażał Charles de Gaulle.
Das bedeutet ein starkes Deutschland, ein starkes Polen und ein starkes Frankreich in einem starken Europa.
To oznacza silną Polskę, silne Niemcy, silną Francję w obrębie silnej Europy i to powinno być naszym celem.
Das muss unser Ziel sein.
Celem polityki Unii Europejskiej, to jasne, jest likwidacja państw narodowych.
Die, das Ziel der E U-Politik ist ganz klar eine Auflösung. Das Ziel ist Globalisierung.
Celem jest globalizacja, osłabienie narodów.
Das Ziel ist die Schwächung der Nation. Das machen wir nicht mit.
Nie chcemy mieć w tym udziału i cieszymy się, że mamy podobnie myślących nie tylko w Polsce, ale w reszcie Europy, którzy podzielają nasze poglądy w dążeniu do celu, aby zachować naszą kulturę i naszą tożsamość.
Und wir freuen uns, dass wir viele Mitstreiter, nicht nur in Polen, auch im Rest von Europa kennengelernt haben, die dieses Ziel mit uns teilen. Das ist unser gemeinsames Bestreben zur Bewahrung unserer Kultur, zur Bewahrung unserer Identität und letztendlich zur Bewahrung des christlichen Abendlandes.
W ostatecznym rozrachunku chodzi o zachowanie chrześcijaństwa.
Interessant war für mich eben auch zu hören, dass ähm, in Deutschland ähm, hm, die Schädigung der Familie weitaus fortgeschrittener ist, als es, so wie es aussieht, in Polen der Fall ist.
Interesujące jest moim zdaniem to, że szkody poczynione rodzinie są dużo większe w Niemczech niż w Polsce. Dla naszej frakcji jako partii prawicowej rodzina jest bardzo ważna i mamy dużo propozycji w tym zakresie.
Familie ist für uns als Alternative für Deutschland und gerade für uns als Fraktion hier im Landtag in Brandenburg sehr wichtig.
Zauważamy, że w ostatnich dziesięcioleciach nie prowadzono aktywnej polityki rodzinnej.
Ähm, wir haben eine Menge familienpolitische Maßnahmen hier schon vorgeschlagen und eingebracht, weil Familie uns eben wichtig ist und wir gesehen haben, dass in den letzten Jahrzehnten immer weniger, vielleicht sogar noch gar nicht richtig bisher, aktive Familienpolitik betrieben wurde. In dieser Legislatur ist es sogar so, dass wir in Brandenburg noch nicht mal den Namen Familie in einem Ministerium benannt haben.
W tym okresie legislacyjnym w Brandenburgii można zauważyć, że określenie rodzina nie znalazło się w nazwie żadnego z ministerstw, które się tym mają zajmować.
Also es gibt kein Ministerium, was vom Namen nachher direkt sich mit Familie beschäftigt, mit Familienpolitik.
Nie ma żadnego resortu, który z nazwy zajmowałby się rodziną.
Stattdessen ist ähm, mittlerweile Integration ein Teil des Ministeriumsnamens, in dem vorher noch Familie auftauchte.
Zamiast tego używa się pojęcia integracja w nazwie ministerstwa, gdzie w nazwie poprzednio była rodzina.
Das zeigt für mich ganz klar, dass Familienpolitik in Brandenburg scheinbar nicht mehr so wichtig gesehen wird, wie sie eigentlich ist.
To pokazuje całkiem jasno, że polityka rodzinna w Brandenburgii najwyraźniej nie jest taka ważna.
Familie ist der Grundpfeiler unserer Gesellschaft, des gesellschaftlichen Zusammenlebens und wichtig dafür, dass wir in, in Deutschland und auf der ganzen Welt friedlich gemeinsam miteinander leben können, Traditionen und Heimat und Kultur weitergeben an unsere Kinder.
Rodzina jest głównym filarem społeczeństwa i jest ważna tak dla Niemiec, jak i całego świata, dla pokojowej koegzystencji oraz przekazywania tradycji, kultury i miłości ojczyzny naszym dzieciom. I dokładnie tego nie widzimy w naszym parlamencie, od kiedy tu jesteśmy.
Und genau das vermisst unsere Fraktion, ähm, seitdem wir hier im Parlament vertreten sind, aktive, aktive Politik zur Unterstützung der Familie.
Czyli wsparcia rodziny. Mówi się tylko o równouprawnieniu, prawach mniejszości.
Es geht eigentlich immer nur um Gleichmacherei, um Minderheitenrechte, um Minderheiten nach vorne zu Und Familienwürdigung, ähm, Respekt von der Politik den Familien gegenüberbringen, das haben wir hier leider noch gar nicht erfahren, außer wenn wir es selbst auf die Tagesordnung gebracht haben und entsprechend dafür geworben haben, Familien, klassische Familien in Deutschland, in Brandenburg zu unterstützen.
Niestety nie doświadczyliśmy respektu dla rodziny. Chyba że sami wnosimy to do porządku obrad, walcząc o poparcie dla klasycznej rodziny w Brandenburgii czy całych Niemczech.
Die Warnung für Polen, ganz wichtig, ähm, bleiben Sie bei Ihren Traditionen, halten Sie Ihre Familien hoch, halten Sie in der Gesellschaft zusammen.
Przestroga dla Polski? Pozostańcie przy swoich tradycjach. Szanujcie wasze rodziny. Trzymajcie spójność społeczną.
Lassen Sie nicht zu, dass durch Genderideologien, durch Klimahysterie Gesellschaften, innerhalb einer Gesellschaft Familienteile gegeneinander aufgehetzt werden, dass man versucht, Freunde, Familien gegeneinander auszuspielen.
Nie pozwólcie, żeby przez ideologię gender, histerię klimatyczną doszło do wzajemnego szczucia wewnątrz rodziny, gdzie próbuje się rozgrywać członków rodzin i przyjaciół.
Haltet zusammen, haltet das hoch, was wichtig ist, was Fam- Familie ist nun mal wichtig für uns.
Trzymajcie się razem, pamiętajcie o znaczeniu rodziny, bo to jest spoiwem społeczeństwa.
Ähm, das hält unsere Gesellschaft zusammen, das erhält die Heimat und das erhält auch Tradition.
To utrzymuje tradycję i ojczyznę. Dlatego rodzina jest takim ważnym budulcem społeczeństwa i pomaga w pokojowej koegzystencji.
Und deswegen ist Familie einer der wichtigsten Bausteine für ein friedliches Zusammenleben.
No tutaj na pewno chodzi o to, że zamierza się w niedalekiej przyszłości zlikwidować obrót gotówkowy. Mówi się o tym już od powiedzmy dobrych dziesięciu lat, stopniowo przeprowadzając realizację tego planu. O co w nim chodzi? Oczywiście pretekstem, pretekstem do, do wycofania się z obrotu gotówkowego ma być zwalczanie przepływu pieniędzy nielegalnych, niekontrolowanych i tego typu rzeczy. To się mówi po prostu, żeby, jak to się mówi, ludziom ten plan w miarę takim łagodnym świetle przedstawić. Tak naprawdę chodzi po prostu tutaj o wyjątkowo perfidną i zmasowaną kontrolę ludności. Jeśli będziemy mieli obrót bezgotówkowy, to po pierwsze będzie wiadomo o ruchu każdego z obywateli i jest to z całą pewnością też okres tylko przejściowy, okres wstępny, kiedy używanie kart płatniczych zostanie zastąpione chipowaniem. Przy czym odnośnie chipowania, które uważane jest przez wielu ludzi za pewnego rodzaju fantastyczne opowieści z W ramach tak zwanych teorii konspiracyjnych to już miało miejsce, dlatego że są w Szwecji firmy, gdzie iluś tam osobników dobrowolnie poddało się zaczipowaniu. Zresztą państwa skandynawskie o dziwo przodują właśnie w obrocie bezgotówkowym. Europejski Bank Centralny reprezentuje sztuczną walutę, która została wykreowana właśnie do celów politycznych, czego oczywiście nie przewidziano, to tego, że strefa euro zostanie w ten sposób podzielona na dwa zupełnie nierównomierne obszary gospodarcze. I z tymi naprężeniami w rejonie strefy euro mamy od mniej więcej dwa tysiące dziewiątego roku do czynienia, czyli z tym podziałem na północ i południe, i do tej pory właściwie końca nie widać. Kryzys, kryzys państw południowych jest przykrywany po prostu masowym dodrukiem pieniądza, który poszedł już w tak absurdalne rozmiary, że w tej chwili wprowadzono w państwach posługujących się walutą euro tak zwane negatywne oprocentowanie, czyli jeśli się posiada pieniądze w banku, to nie dostaje się za to odsetków, tylko wręcz przeciwnie, musi się płacić opłaty, że w ogóle one tam leżą. Pomimo wszelkich tych różnych cudownych opowieści o, o wspólnym obszarze gospodarczym, waluta wspólna jest tylko i wyłącznie preludium do, do unifikacji terenu Unii Europejskiej, przekształcenia jej w państwo federalne i po prostu jako element absolutnej kontroli nad obywatelem. Określanie Unii Europejskiej jako tego now-, no, tej nowej formy Związku Radzieckiego jest w tym tutaj układzie jak najbardziej zasadne.